Dzień dobry, witam ponownie. Dziękuję za tą relację ze stoisk na targach C S R-u. Witam także internautów, zarówno tych, którzy oglądają nas od rana, jak i tych, którzy właśnie dołączyli. A ze mną jest Grzegorz Grzybek, który prowadzi bloga o city brandingu i będziemy trochę rozmawiać o modzie na zrównoważenie, ale także o tym, o czym lubi pan pisać, o tym, o czym e, lubi pan się dowiadywać i dzielić się ze swoimi czytelnikami, także o tym, jak pan doświadcza miasta. No i dobrze, panie Grzegorzu, zacznijmy sobie rozmowę o tym, czy właśnie mamy do czynienia ze zrównoważeniem, bo ten temat no, od kilku miesięcy, a z pewnością, a może nawet od kilku lat, staje się coraz bardziej istotny, coraz bardziej głośny. Każdy chce być dzisiaj zrównoważony, każdy też mam wrażenie, że myśli o tym trochę inaczej. No więc pytanie jest proste, czy mamy dzisiaj modę na zrównoważenie?
Jeszcze raz dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Gratuluję wszystkim firmom, które tutaj są. Jestem pod wielkim wrażeniem, bo to oznacza, że firmy mają jakby świadomość miasta. One chcą dobrze wpływać na klientów miasta i zauważają, że klienci tych marek, ich własnych marek, są również klientami miasta i bez wątpienia to, co dzisiaj widzimy, przekłada się na jakość budowania miasta. Pan zapytał, Chryste, zrównoważmy też tutaj nasze relacje. Ja jestem Grzesiek, więc a, mogę mówić do ciebie, Artur. Fantastycznie. Ostatnio słyszałem reklamę Onetu, że na Onet codziennie wchodzi siedem milionów ludzi, więc ja zacznę od reklamy, dobrze? Muszę, muszę to po prostu zrobić. Tutaj takie jedno stoisko mnie zachwyciło. Nie wiem, czy Państwo widzą balon przy mojej dłoni. To jest jedna z firm, która robi na mnie ogromne wrażenie. Oto dojazd kropka p l. Bardzo serdecznie pozdrawiam to stoisko. Taka idea polegająca na tym, że kilka osób jednym samochodem z jednej firmy, ale niekoniecznie, może dojeżdżać do, do swojego miejsca pracy. To jest właśnie przykład y, y, społecznej odpowiedzialności firmy, to jest przykład fantastycznego startupu. To jest też przykład na to, że moda jest potrzebna zrównoważonemu miastu. Dlaczego? Dlatego, że moda upraszcza komunikację. Znaczy, wydaje mi się, że zrównoważone miasto to jest jednak pewna edukacja, to jest wiedza. Wiedza zawsze jest ciężka, a kiedy zamienimy wiedzę na modę, to nagle każdy tę wiedzę chce mieć, bo okazuje się, że ona jest przydatna i jak ktoś ma tę wiedzę, no to jest jakiś lepszy, to jest y, jakaś przewaga konkurencyjna.
Dobrym przykładem są choćby rowery w Warszawie, Veturilo. Tutaj fantastyczne stoisko Involve Warszawy. Serdecznie gratuluję projektu zrównoważonego transportu miejskiego, który wprowadza Warszawa. Jestem ciekaw tego efektu w przyszłości. A, ale nawiązując do rowerów, proszę sobie przypomnieć, przypomnij sobie, Artur, że jeszcze kilka lat temu jeżdżenie na rowerze, owszem, każdy lubił, ale niekoniecznie każdy chciałby się na mieście na tym rowerze pojawić. No bo jeżeli jedziemy do miasta w garniturze, o tak jak ja dzisiaj się drugi raz w życiu po Komunii Świętej ubrałem w koszulę i w garnitur, a, no to rower nie pasuje. Natomiast jeżeli ktoś nam powie, że jest to moda i właśnie tę wiedzę zamieni na modę i ta komunikacja stanie się taka bardziej przystępna, taka bardziej atrakcyjna, no to nagle się okazuje, że piękna kobieta może jechać w szpilkach na rowerze do pracy i to jest dobrze widziane i z miłą chęcią to robi. Więc jest to moda. Wydaje mi się, że moda bardzo pomaga zrównoważonemu miastu i tej idei. Natomiast oczywiście moda to jest też konsumpcjonizm i takie firmy, które widzimy tutaj dzisiaj, na nich ciąży chyba spora odpowiedzialność, tak sobie myślę. Bo wiadomo, że łatwiej jest wykorzystać ten temat do własnych potrzeb, taniej, tak trochę nieodpowiedzialnie, czyli mówić o zrównoważonym mieście tak, żeby zyskać na tym jak najwięcej dla własnej firmy, a niekoniecznie, żeby to były cele prośrodowiskowe, proekologiczne, prospołeczne. Więc trzymam kciuki za wszystkie te firmy. Mam nadzieję, że zrobią dobry biznes na społecznej odpowiedzialności firm, na zrównoważonym mieście, ale że będzie to się działo równolegle, a z takim odpowiedzialnym działaniem, że będzie to korespondować z zyskami, zaletami dla klientów miast, bo tak dzisiaj trzeba postrzegać wszystkich mieszkańców. Oni są raz ambasadorami miasta, dwa klientami i to też widać coraz częściej na takich targach jak tutaj. Miasta wystawiają się na targach, miasta są markami i również konkurują na wolnym rynku miast. Ale się zagadałem, przepraszam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak?
Mówmy jak najwięcej, bo to jest temat, oczywiście temat jest ciekawy, no ale kontynuując kwestię mody, no to czasami jest tak, że moda po prostu przemija i, i co wtedy zostaje?
Mówię na temat? Świetnie.
Bo oczywiście zrównoważenie to nie tylko pewne działania społeczne, to nie tylko właśnie zachowanie nasze w miastach, to nie tylko to, jak zaczynamy zmieniać sposób korzystania z usług publicznych, jak zmieniamy swoje przyzwyczajenia, ale także takie dosyć istotne projekty infrastrukturalne, zmiany postaw, bardzo jakby zaplanowane i, i, i tak dalej. I to są mnóstwo strategii, tak, które jakby krok po kroku usiłujemy wdrażać, bądź przynajmniej wygląda to, że staramy się wdrażać. No więc jak to jest? Czy może czasami nie powinniśmy się martwić, że ta moda może zaraz przeminąć i nic po niej nie zostanie?
Bardzo dobrze, że powiedziałeś o tym w takim kontekście. Masz rację. Ale mam wrażenie, że w kontekście zrównoważonego miasta i city brandingu dzieje się to w sposób jednak znacznie bardziej odpowiedzialny, no bo choćby działania dotyczące transportu miejskiego, takiego zrównoważonego, w którym poza komunikacją miejską z buspasami, ekologicznymi autobusami, pasami ruchu dla rowerów, ale przede wszystkim jakby um, ustawianiu na piedestał, na pierwszym miejscu pieszego w tej komunikacji. Jeżeli w taki sposób o tym myślimy, to to jest jakby takie długofalowe i wydaje mi się, że na przyszłość zostają z tego e, same dobre rzeczy. Um, ale z drugiej strony faktycznie można by na przykład dać taki, e, na przykład dać taki przykład. No cóż, amator, zwykły bloger to może mówić tak czasami. Um, wyobraźmy sobie, a to jest taki bardzo powszechny trend, suburbanizacja. Miasta e, walczą o mieszkańców, jest ich coraz mniej, bo mieszkańcy coraz chętniej wybierają przedmieścia tam. E, z jednej strony mają okazję do tego, żeby wybudować dom taniej, znaleźć się w, w takim przyjaznym środowisku, a z drugiej strony e, dobrą drogą, bo e, rozbudowuje się miasta, zamiast powiększać potencjał tych przestrzeni w mieście, które już tam są, rozbudowuje się je, rozbudowuje, pojawia się problem transportu dla tych ludzi, którzy mieszkają na suburbiach, więc cóż, trzeba wybudować nową drogę. Jak nową drogę, to pozbawimy miasto, suburbia jakichś ekosystemów, które są temu miastu niezbędne. No, zrównoważony, um, zrównoważone miasto to takie, które myśli o przyszłości, to mądre miasto e, i wie, że te ekosystemy są dla zdrowego miasta niezbędne.
No dobrze, to Grzegorzu, mieszkasz w Warszawie, prawda?
Nie, nie mieszkam w Warszawie i bardzo się z tego cieszę. Jakieś siedem, siedem lat temu, znaczy Warszawa jest coraz lepszym miastem do mieszkania, ale cały czas, no niestety, przepraszam cię Warszawo, jesteś piękna, masz piękną historię, ale cały czas patrząc na polskie miasta, jesteś bardzo nieatrakcyjna do mieszkania.
Czemu się cieszysz, że nie mieszkasz w Warszawie?
Atrakcyjny jest dzisiaj Poznań, zaskakujący zupełnie Rzeszów czy Gdynia. Dobre wrażenie robi Białystok, w którym mieszkam. Są miasta, na przykład Polski Wschodniej, które są obsypane stereotypami zacofania. Zupełnie tak nie jest. Polska Wschodnia fajnie działa, bo działa razem. Tworzą się klastry w Polsce Wschodniej, województwa współpracują. W związku z tym, że Polska Wschodnia jest takim zacofanym regionem, dostaje masę pieniędzy na inwestycje infrastrukturalne, ale również takie dotyczące kultury i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo atrakcyjne miejsce. Siedem lat temu mogłem się przeprowadzić tu, tutaj i pracować w dużej stacji radiowej albo stacji telewizyjnej. No, w stacji radiowej nie mogłem, bo przegrałem casting ostatecznie, <laughs> żeby być uczciwym. Ale wydało mi się, że mogę pracować zdalnie, czyli mieć pracę tutaj w Warszawie, ale nie zostawiać swojej rodziny, przyjaciół, tego wszystkiego, co zbudowałem przez kilkadziesiąt lat swojego życia w swoim mieście, więc ja cały czas jestem takim lokalnym patriotą i mam wrażenie, że dążenie do zrównoważonego miasta to jest właśnie taki lokalny patriotyzm tak naprawdę.
No dobrze, a wracając do tej mody, czy moda na zrównoważenie, czy też moda na nowy, nowy sposób korzystania z miasta jest taka sama w Warszawie, jak i w Białymstoku? Czy one się czymś różnią, czy może jest inaczej, jeszcze podchodzą mieszkańcy Białegostoku do swojego miasta, a inaczej warszawiacy podchodzą do stolicy?
Kilka lat temu miałem okazję być po raz pierwszy w Szwecji. Wyjechałem zupełnie zakompleksiony z Białegostoku, to było z siedem lat temu, może więcej. Myślę sobie, no niezwykłe, trafiam do lepszego świata, no przecież tam jest wszystko, Skandynawia, cud, cud, miejski cud. I nagle się okazało, że jadąc przez przedmieścia pod Sztokholmem, widzę coś, co jest bardzo podobne do Białegostoku. Okazało się, że to, że miasto ma ogromne przestrzenie parkowe, jest jednym z najbardziej zielonych miast w Polsce, to, że inwestuje w komunikację i wiele, wiele innych przewag sprawia, który, na które dzisiaj nie zwracali, do, do dzisiaj nie zwracaliśmy uwagi, sprawia, że nie musimy się koniecznie wyprowadzać do Sztokholmu, do Warszawy. Możemy sami tworzyć w swoim mieście jakość tego miasta i naprawdę takie miasta jak Rzeszów, Gdynia czy Białystok oferują często znacznie więcej niż Warszawa czy e, na przykład Kraków.
No dobrze, jesteś blogerem, piszesz o miastach. O czym najbardziej lubisz pisać? Czy jakie tematy najbardziej cię interesują? Co chcesz swoim czytelnikom najbardziej powiedzieć? A które z kwestii miejskich jakby może nie tyle nudzą cię, ale nie masz do nich zbyt wielkiego entuzjazmu? Co uważasz za decydujące dzisiaj, jeśli chodzi o życie w miastach?
Interesujące to jedno, a to, co piszę, to drugie. <laughs> Znaczy na pewno w związku z tym, że sam poruszam się po mieście rowerem, mam cztery rowery, to sporo piszę o rowerach, o, o, o tym, o miejscu rower, rowerzystów w transporcie miejskim, ale osobiście chyba imponuje mi coraz bardziej współpraca um, komercyjnych marek i marek miast.
To, że ym, coraz częściej w kampaniach reklamowych, w tej komunikacji komercyjne marki starają się postawić na nazwę miasta, starają się opowiadać historię jakiegoś, swoją historię, historię jakiegoś miasta, zaprzyjaźniać się z mieszkańcami, mówić, robimy ranking miast, miasta ze sobą rywalizują. Często ma to jakiś element właśnie takiej społecznej odpowiedzialności. Takie inicjatywy bardzo mnie kręcą i robią na mnie wrażenie. Ja też bardzo serdecznie polecam Państwu przy okazji serwis na temat kropka p l. Tak się chyba utarło, że to portal Tomasza Lisa, ale też około pięciuset blogerów. Ja mam okazję tam pisać i przeważnie znajdować się na stronie głównej. Dziś czyta ten portal milion czterysta tysięcy ludzi, więc jeśli ktoś miałby ochotę kiedyś powiedzieć o zrównoważonym mieście, to ja jestem bardzo otwarty i zapraszam do kontaktu. Pan operator już prawie zasnął, więc coś czuję, że zanudzam. Ale nie, kręci głową. Taka praca, nie? Zanudzają, trzeba stać. Okej.
Rzuca mi pan teraz wyzwanie, żeby zadał pytanie, które na nowo rozbudzi ciekawość nie tylko operatora, ale także wszystkich państwa, ale nie sądzę, żeby to było prawdą, co pan, co, co mówisz, przed, co powiedziałeś przed chwilą. Dobrze, porozmawiajmy sobie teraz na zakończenie naszego spotkania o twoim wymarzonym mieście. I mówię to w kontekście tego, że Warszawa niedawno słowami pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz zdecydowała się, że chce być jak Nowy Jork. Ja mam takie własne osobiste doświadczenie, że kiedyś dorastałem i oglądałem filmy w telewizji, przede wszystkim oglądało się filmy amerykańskie, bo one najbardziej cieszyły i, i, i były najbardziej, wydawało się, interesujące. I tam rzeczywiście te miasta wyglądały w bardzo specyficzny sposób. Znaczy bardzo wysoko zabudowane, wieżowce, dużo samochodów, duży ruch. To były miasta tętniące życiem, ale jednocześnie z betonu i stali. I czy ty uważasz rzeczywiście, że Warszawa chce być Nowym Jorkiem? A jeśli nie, to czy jest jakieś wymarzone miasto, które powiedziałbyś na przykład w ogóle poleciłbyś jako wzór do naśladowania?
Czy Warszawa chce być Nowym Jorkiem, to oczywiście trzeba zapytać mieszkańców przede wszystkim. Jeśli mówi tak wybrany przez nich prezydent, to coś w tym jest. Żałuję, że Warszawa chce być kimś i w taki sposób buduje komunikację na poziomie porównań, odniesień. Może jest to jakiś skrót myślowy, który jest skuteczny, tylko mam wrażenie, że Warszawa ma taki potencjał, jest tak wspaniałym miastem, pełnym wspaniałych mieszkańców, nie tylko słoików, te, takich jak ja, czy kilku innych słoików tutaj, że można już mówić o e, na nowo budowanej jakości, jakości nazywanej Warszawa, nie nazywanej Nowy Jork. Nowy Jork też jest taki charakterystyczny, bo w markach miast Nowy Jork jest jak Coca-Cola, to jest ponadmarka, element popkultury. Ja też przez wiele sezonów oglądałem serial Przyjaciele, Friends, tam to serduszko I love New York pojawiało się permanentnie, bez przerwy.
Chyba należy się cieszyć z tego, że miasto chce być lepsze. Czy ja mam dzisiaj teraz hejtować i mówić, że Warszawa ma takie, a takie wady? Chciałbym, żeby Warszawa była niebieskim i zielonym miastem, czyli otwartym na, na przestrzenie zielone i budująca, rozbudowująca się wokół rzeki. Taka strategia, takie pomysły, takie idee są. Warszawa to, to jest też miasto dosyć aktywnego, coraz bardziej aktywnego społeczeństwa obywatelskiego. A to przecież podstawa dobrego miasta i trzeba Warszawie tego pogratulować i trzymać kciuki. Nie mam zamiaru mówić niczego złego. A nawet mam tutaj w klapie logo Warszawy, więc Warszawo, powodzenia. Nie jest dziś zbyt dobrze, ale jutro zapowiada się doskonale. Powodzenia.
Mhm. Dziękuję bardzo, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Mhm. Szanowni Państwo, moda na zrównoważenie dotarła także na te targi, bo przede wszystkim fakt, że telewizja targowa tak mocno dzisiaj porusza temat zrównoważonego miasta, to nie jest przypadek. I to nie wynika tylko z tego, że chcemy dopasować się do aktualnych tematów i tak dalej, ale z bardzo przemyślanych działań. Forum Odpowiedzialnego Biznesu podejmuje temat, podejmuje działania, podejmuje nowy projekt, o którym też powiemy więcej na samo zakończenie telewizji targowej, ale na targach też znajdują się firmy, organizacje, które bardzo konsekwentnie działają na to, żeby te miasta były bardziej zrównoważone. Między innymi mamy tutaj stoisko Ekonu, które od wielu, wielu lat stara się bardziej wpływać na naszą postawę przy segregowaniu śmieci. Zapraszam Państwa serdecznie na to stanowisko, a, a tymczasem zapraszam Państwa na dalsze etapy też telewizji targowej. Zaraz będziemy mieli partnera branżowego, to będzie Provident Polska. Ja na razie dziękuję, wracam do Państwa za jakieś trzydzieści czterdzieści minut. Dziękuję raz, jeszcze raz Grzegorzowi Grzybkowi
Dzięki, Artur. Dziękuję Państwu. Trzymam kciuki za wszystko.
i zapraszam partnera branżowego. Dziękuję.
Dzięki.